Siemandero, siemandero, w dzisiejszym filmie chciałem Wam powiedzieć, że sezon rowerowy dla mnie już został otwarty. Dzisiaj mamy, jak dobrze pamiętam, 6 marzec. Tak, 6 marzec. No i rowerek Kellysa oczywiście odpaliłem z przyczepką rowerową Thula. I co Wam chciałem powiedzieć? Że zostawiłem naładowaną baterię na 70%. No i oczywiście zostawiłem ją w domu, miałem w ciepłym pomieszczeniu baterię, rower oczywiście stał w garażu. I co tu wam chciałem powiedzieć o tej baterii generalnie, że rozładowała się do 65%, także jakiś spadek napięcia albo pojemności baterii jest i wynosi on 5% przez całe zimowanie. Pamiętam dokładnie, że naładowałem go na 70% i zostawiłem go, a dzisiaj rano odpaliłem i miałem 65%, czyli 5% spadło. Jestem ciekaw, czy u Was też takie efekty są. Dajcie znać. Jestem bardzo ciekaw, a ja dzisiaj na rowerku sobie pojeżdżę chwilkę, wracam, doładuję sobie tak do 80% i zaczynam po prostu pomału na nim znowu jeździć. Wy też się podzielcie, czy już zaczęliście sezon rowerowy, czy jeszcze nie. I właśnie jeszcze jeden tu mam do Was pytanie, bo ktoś, kto ma takie rowery elektryczne, takie MTB, trochę górskie, dajcie znać w obrębie tutaj Małopolski, gdzie jakieś fajne mamy ścieżki rowerowe, takie, żeby sobie elegancko gdzieś pojechać w jakimś szuterku, ale też żeby z tą przyczepką można było przejechać. Jak macie jakieś takie swoje ścieżki, to dajcie znać. Dzięki, trzymajcie się i powodzonka.